Wiecie, jak można zniszczyć całą klasową wigilię jednym zdjęciem? W naszej klasie była taka szkolna para, Pola i Mateusz. Byli razem już od dawna, tacy wiecie. Wszyscy się przyzwyczaili, że oni są zawsze razem. Na wigilii klasowej losowaliśmy sobie osoby, której dajemy prezent. I ja trafiłem właśnie na Polę. Trochę się stresowałem, bo nie znałem jej aż tak dobrze, ale chciałem, żeby było miło, więc kupiłem jej ładny perfum. Tyle, że w dniu Wigilii zapomniałem go wziąć z domu. Zorientowałem się dopiero, jak już siedzieliśmy w sali i rozdawaliśmy sobie prezenty. Wyszedłem na chwilę z sali, żeby zadzwonić do mamy i zapytać, czy może mi to jakoś podrzucić. Otwieram drzwi, a tam Mateusz się całuje z jakąś dziewczyną na korytarzu. On miał przynieść tylko barszcz. I to nie był przypadkowy buziak. Stałem tak kilka sekund i zanim pomyślałem, co robię, to zrobiłem zdjęcie. Wróciłem do naszej sali, w środku już wszyscy składali sobie życzenia, Pola czekała na prezent, a Mateusz wrócił z barszczem. Nie miałem nic poza tym zdjęciem. I nie wiem, co mnie podkusiło, ale na wigilijny prezent pokazałem jej zdjęcie, jak jej chłopak ją zdradza. Najpierw myślała, że to jakiś żart, a potem spojrzała dokładnie, zaczęła krzyczeć. Powiedziała mu, że jest zdrajcą i że nie chce go widzieć. Wtedy wstała, rzuciła w Mateusza talerzem z zupy i wyszła z klasy, trzaskając drzwiami. Nastała grobowa cisza, a barszczu już nikt nie tknął.